Teraz powiedzmy o tym, jak pionki się poruszają. Na pierwszej stronie instrukcji mamy, jak zagrać w etap pierwszy. Etap pierwszy będzie rozgrywał się na planszy. I na początku ustawiamy na błękitnej linii startowej nasze pionki. Od lewej strony i tutaj zaznaczony kolorowy pionek namalowany po całości, czyli to będzie chodziło o ten pionek. Ustawiam go od lewej strony tutaj. Dalej mamy ten z obwódką, też kolorowy, dlatego to będzie chodziło o ten pionek. Także go zaznaczam, kładę. I dalej białe w dowolnej kolejności. Także wybieram sobie te pionki i je ustawiam na planszy. Istotne jest to, żeby mógł je przeczytać, żeby były obrócone właśnie w tym kierunku, a nie w przeciwnym. To też będzie miało znaczenie w grze. Dobrze, kiedy już mamy ustawienie, tutaj mamy jeszcze ten pionek zwany podkładką, który ustawiamy pod pionkiem specjalnym, właśnie tym z obwódką. O podkładce będzie więcej dalej w instrukcji. Tutaj na razie weźmy etap bez podkładek, także to trzymajmy w pamięci. I teraz omówmy szybko poruszanie. Zwykłe pionki ruszają się o dwa pola, nie przeskakują innych pionów, mogą się też poruszać o jedno pole. Te pionki ruszają się tylko na skosy, nie ruszają się po liniach prostych. I to dotyczy wszystkich tych pionków zwykłych. Na skosy o maksymalnie dwa pola lub o jedno pole. Piony specjalne, te dwa, różnią się poruszaniem. Mianowicie ten pionek wartość człowieka i analogicznie ten pionek fundament, czyli te pokolorowane w całości, ruszają się jak szachowy król, to znaczy o jedno pole w dowolnym kierunku i tutaj ruszają się i po skosach, i po liniach prostych. O jedno pole. Dalej mamy ten pionek specjalny człowiek. On porusza się o trzy pola w dowolną stronę, więc jak prawie jak że szachowy król, raz, dwa, trzy, ma duży zasięg, raz, dwa, trzy i tak w każdą stronę. Zmiana, którą wprowadza podkładka, polega na tym, że kiedy mam ustawiony pion specjalny na białej podkładce, on rusza się o trzy pola w dowolną stronę. Jednak jeśli oddalę go od tego pionka o trzy pola włącznie, i to jest tutaj rozrysowane w instrukcji, Jeśli oddalę pion z podkładką o 3 pola włącznie, to znaczy tutaj są te dwa pionki, ja zrobię raz, dwa, trzy, no i on się przesunął, załóżmy tutaj, mamy tak, raz, dwa, trzy, no i oddalił się o 3 pola włącznie, to znaczy na tym polu go nie ma, jest dopiero na czwartym polu i wówczas obracam podkładkę i z integracji ciała, umysłu i duszy obróciło mi się na depresja i teraz człowiek może ruszać się tylko o jedno pole w dowolnym kierunku. Zmiana następuje wówczas, gdy znowuż zbliżę obydwa pionki do siebie i pod koniec takiego ruchu będę mógł obrócić podkładkę i znowu w przyszłym ruchu ruszać tym pionem o 3 pola.